Zarówno jeden, jak i drugi samochód często może być jeszcze na gwarancji. To jest efekt tego, że Kia daje i dawała 7 lat z limitem 150 tysięcy, a Hyundai 5 lat bez limitu. Oczywiście są wyłączenia. Oczywiście zdajemy sobie z nich sprawę, ale mimo tego wiele elementów, wiele rzeczy jest naprawianych na tych gwarancjach. Jeżeli chodzi o takie drobne awarie, o których można powiedzieć na zewnątrz, w przypadku Tucsona w niektórych samochodach ta oto listwa potrafiła się odczepiać, ale to oczywiście zostało naprawione w większości samochodów. W przypadku tego auta zdarzają się na przykład takie losowe historie, jak to, że zaczynają wariować kierunkowskazy i one zaczynają tak migać, czyli szybciej, jak gdyby jakiś kierunkowskaz był przepalony, a wcale takiej sytuacji nie ma, ale nie są to rzeczy jakieś bardzo, bardzo częste. Czytałem na forach o tym, że w tym samochodzie odpadały tylne klamki. To tak jakby troszeczkę przejęty problem z poprzednika. Z całą pewnością w Tucsonie klamki hałasowały i była taka akcja, gdzie do tych klameczek zarówno z przodu, jak i z tyłu dawano nowe gumowe podkładki, które sprawiały, że ten hałas był mniejszy.